Wyobraź sobie, że masz moc zmiany sposobu, w jaki postrzegasz świat, po prostu zmieniając perspektywę. Czy słyszałeś kiedyś nauki Neville'a Goddarda? Twierdzi on, że świadomość panuje najwyżej, działając jako mistrz manifestacji. Jest to potężna siła, która kształtuje rzeczywistość tak, jak ją znamy. Plan zarówno przyczyny, jak i skutku. Rady Neville'a to coś więcej niż tylko atrament na papierze, to instrukcja, jak wykorzystać moc swojej wyobraźni. Neville Goddard rozpalił życie niezliczonych osób, nawet tych, którym już dobrze się wiedzie. Znajdują inspirację w nim i w świadomości, którą dają jego nauki. Jest on latarnią mądrości w manifestacji. Jego nauki nie polegają na zaplątywaniu życzeń w uniwersalną grę. To nie jest prosta transformacja, ale ewolucja jaźni i myśli. To jak rzeźbienie nowego siebie z mentalnej gliny i tworzenie życia wypełnionego pozytywnością i radością. Wspaniała transformacja następuje, gdy zanurzasz się w podręczniku manifestacji. Zobacz, jak twoje świadome myśli przekształcają się w architektów żywego i radosnego świata, zmieniając się jak kameleony. Właśnie w to się zagłębiamy. Skarb sprawdzonych technik, które przekształciły zwykłe życie w niezwykłe historie. To nie są zwykłe sugestie, to kody do otwierania drzwi do oszałamiającej zmiany rzeczywistości. Przygotuj się, ponieważ zaraz wyruszymy w podróż do sedna transformacji. To nie jest powierzchowne zanurzenie się w oceanie samopoznania i opanowania manifestacji, to głęboki skok w głębiny samopoznania i opanowania manifestacji. Zapnij więc pasy, ponieważ pod koniec tego filmu będziesz uzbrojony w wiedzę, która przepisała losy i namalowała nowe konstelacje na niebie wielu żyć. Zacznijmy. Nasza tożsamość jest utkana z relacji, w które jesteśmy uwikłani. Zmiana tego to zmiana percepcji ludzi zapisanych w twojej strukturze neurologicznej. Wszystko wokół nas wyłania się z naszej wyobraźni i myśli. Wszystko, co manifestuje się w naszym świecie, można prześledzić aż do ludzkiej wyobraźni. Zastanów się nad tym, zanim coś zmaterializuje się w naszym wszechświecie, najpierw nabiera kształtu w umyśle. Wyobraźnia jest planem naszej rzeczywistości, siłą tak potężną, że podtrzymuje samą tkankę ludzkiej egzystencji. Dlaczego o tym mówię? Aby rzucić światło na wewnętrzne działanie wszechświata. Esencja życia jest utkana ręką wyobraźni. Każdego dnia nasze myśli wywołują niezliczone scenariusze. Fascynująca część dzierżymy pędzel, aby namalować życie, którego pragniemy w istnieniu.
Kształtujemy nasze doświadczenia życiowe poprzez świadomość. Nie tylko według Goddarda, ale naukowo udowodnione poprzez fizykę kwantową, manifestacja nie jest po prostu duchową koncepcją, ale naukowo potwierdzonym tematem, którego istnienia nie można obalić. Fizyka kwantowa wyjaśnia, jak każda jednostka we wszechświecie jest ze sobą połączona, nawet najmniejsze cząstki. Jeśli jesteś zainteresowany zbadaniem, jak splatają się manifestacja i fizyka kwantowa, koniecznie sprawdź. Link w opisie. Nasza świadomość dyktuje nie tylko nasze zachowanie, ale także nasz skład genetyczny. Każde uderzenie naszego dnia ma znaczenie, nie tylko nasze myśli. Klucz do odblokowania rozległej tkaniny życia wszechświata już leży w naszej świadomości. Wyobraź sobie, że dialog, w który angażujemy się ze świadomością, służy jako scenariusz dla naszego świata. Każde doświadczenie, przez które przechodzimy, i środowisko, w którym żyjemy, są pociągnięciami pędzla na naszym płótnie. Jeśli cienie zaciemniają naszą drogę, to my je rzucamy. Pamiętaj jednak, że mamy moc reorganizacji naszego wszechświata i tworzenia nowej rzeczywistości zgodnej z naszymi aspiracjami i pragnieniami. Rzeczywistość jest płótnem czekającym na nasze rzemiosło. Każdy pociągnięcie pędzla jest świadomym wyborem, każdy kolor jest odzwierciedleniem